Witam Was bardzo serdecznie o tym poranku. E, powiem Wam, że cholera, już nie mam spania. E, godzina szósta rano, także kurde, wybudziłem się troszeczkę tak z głodu. E, no jeszcze mógłbym to przytrzymać, ale tak się zastanawiam, chyba zjem sobie posiłek przedtreningowy, poczekam z półtorej godzinki i e, ruszę na siłownię, bo nie ma co tracić dnia. Powiem Wam, że na ostatnich nogach na tej suwnicy znowu uszkodziłem plecy, cholera, bo nawet jakbym teraz zrobił martwy ciąg, to nie czuję żadnego dyskomfortu, ale przy takiej... Chciałem wsiąść do samochodu wczoraj i nie dałem rady. Tak mnie bolały plecy, to jest taka podobna pozycja jak na tej suwnicy Schmidta, nie? Wiem, miałem jej już nie robić, ale kurde, no wiesz jak jest, nie? Teraz już definitywnie postaram się odpuścić. Tutaj przedtreningowy posiłeczek. E, zabieram się za jedzenie, posiedzę, bo podopieczni zaraz mi wyślą raporty, także sobie poogarniam może od razu, albo chociaż zobaczę, co tam się dzieje, co piszczy w trawie. No i idę zrobić sobie barki z naciskiem na... A dzisiaj zrobię sobie push z naciskiem na barki. Także może widzimy się z treningu, pewnie coś nagramy, czemu nie. Mam nadzieję, że będzie pusto, bo ostatnimi dniami ta siłownia jest tak przepełniona ludźmi. Nieważne, gdzie się pójdzie o szóstej rano, czy drugiej po południu, no naprawdę sporo ludzi. Widać, że dużo ludzi ma jakieś nowe postanowienia noworoczne, no i bardzo dobrze, niech coś zmieniają w swoim życiu. No, odłożę sobie jedzenie, no także lecę, zabieram się za jedzenie i pewnie widzimy się z siłowni. Zaczynamy sobie od linek. Już trzy serie zrobione. Okej, kolejne ćwiczenie. To też z nosy, tylko że na maszynie, także cholera, tam wcześniej nie włączyłem mikrofonu, a gadałem jak głupi. <laughs> Także lecimy, to jest moje drugie ćwiczenie. Bardzo dobrze czuję tą maszynę, także lecimy.
Uh. Jeszcze jedna seryjka. Dobrze, ostatnia robocza. Fajnie to dzisiaj wchodzi. O kurka. Okej, pierwszy wstępiak. czterdzieści kilo na stronę. Zobaczymy. Powiem wam, że dawno tu nie wyciskałem. E tam. Nie ma wstydu. Powiem wam, że te barki fajnie wchodzą. Trochę nie mam jak się ustawić z kamerą tutaj, bo wszędzie dookoła maszyny. Cholera, mało miejsca, żeby jakiś fajny kąt złapać. Ale nic, ściśniemy. E, jeszcze tutaj jedna seria robocza. Powiem wam, że wstydu nie ma, bo czterdziestkami macham. Założę sobie jeszcze pewnie po dziesięć kilo. A jak wiecie, u mnie ten push strasznie, strasznie ta siła ucieka mi w wyciskaniu na barki czy na klatkę. No ale dzisiaj jeszcze się to trzyma, także jestem bardzo zadowolony. Więc lecę dalej, kolejna seria, ostatnia moja już. Cholera, zapomniałem ciężaru dołożyć. Lecimy. No to już dało po dupce. Nic. Dobrze, moi drodzy, tutaj seria moja robocza. Powiem wam, że się tak rozgadałem tutaj przy czterdziestu kilo i tego nie nagrywałem. Mate. Także powiem wam, że ta siła strasznie leci w dół, jeśli chodzi o wyciskanie na hantle. Z trzy tygodnie temu tu pięćdziesiątki latały przy tym splicie akurat z naciskiem na barki. Dzisiaj tu mam czterdzieści cztery kilo i nie wiem, czy to na sześć pójdzie. Zobaczymy.
O, takie sześć i pół. No nic. Lecę dalej, teraz rozpiętki. Bo dzisiaj tylko dwa ćwiczenia na klatkę. Także lecimy, nie przedłużamy. Uff. Dobra, ostatnia seria tutaj. Rozpiętki na bramie. Fajnie to wchodzi. Lecimy. Uff, spoko. Chyba sobie zrobię jeszcze z dwie. Dawno nie robiłem na linkach. Naprawdę fajnie czuję. Jeszcze sobie zrobię biceps, triceps i uciekam, także e, widzimy się pewnie z domku. Jeszcze mam trzydzieści minut cardio. E, powiem wam, że się tak gęsto zrobiło na siłowni, że już nawet nie chcę się tu jakoś rozkładać, ludziom przeszkadzać. Trzeba szanować innych czas. Także widzimy się z domu e, i sobie pogadamy. Dobrze, już wróciłem do domu, także już zmęczony. Powiem wam, że myślałem, że oszaleję na tym cardio. Skończyły mi się baterie <laughs> w słuchawkach. O, dobrze, że sobie teraz o tym przypomniałem, to od razu podłączę, żeby jutro nie mieć takich kurde niespodzianek. Także tutaj, żeby tradycji stało się zadość. Mój potreningowy posiłek, zobaczcie, kurde, ile tego jest. Tak jak mówiłem wczoraj, e, wczoraj, na ostatnim vlogu, że no, do, mieszam sobie już tu skyrę, różne takie e, wypełniacze, że tak powiem, żeby to było bardziej objętościowe. E, trening, powiem wam, dzisiaj był dość spoko, chociaż kurde, te plecy mnie tak bolą. E, no ale jest tam radę, tam widzieliście, siła delikatnie spada już na wyciskaniu na klatkę. Cholera, tam nagrałem sobie jedną serię z czterdziestkami. Sporo przegadałem, zanim to zacząłem wyciskać do was i potem tak zrobiłem serię, patrzę, aha, nie nagrywałem, także no widzicie, no dalej jakieś takie błędy nowicjusza człowiek popełnia. Dobra, zabieram się za to jedzenie i widzimy się pewnie ze spacerku, bo ładna pogoda. Pójdę gdzieś z arbuzem się przejść, także do zobaczyska za chwilkę.
Dobrze, moi drodzy, zmiana scenerii. Nabijam kroki, powiem wam, że jest jedenasta godzina, a już mam wbite osiem tysięcy kroków, także po tym spacerku na pewno będzie już dziesięć. Cel na dzisiaj będzie zaliczony. Tutaj spójrzcie, nie wiem, czy widać pieska. Także chodzimy sobie z pieskiem, ładna pogoda, trzy stopnie co prawda, ale nie wieje, jest sucho. Fajnie się przejść, pochillować, kurde, bo powiem wam, że troszeczkę mi głód doskwiera.
No i te plecy, cholerne, nieszczęsne plecy. Jak jeszcze raz wpadnę na pomysł, żeby robić tą suwnicę, to sam sobie strzelę w łeb. <laughs> No ale nic. Jakoś to się to toczy, powiem wam. Pies gdzieś tam gania za wiewiórkami. Powiem wam, że co do dzisiejszego treningu, bardzo fajnie, kurde, jestem zadowolony, jeśli chodzi o barki, ale ta siła spa, a raczej brak na klatce, naprawdę, kurde, siedzi w głowie. Wiadomo, że bycie silnym to nie jest jakiś mój wielki cel, ale fajnie tam przerzucać wielkie kilogramy, a u mnie to jest straszne, no mówię, dwa tygodnie wystarczy, żeby piętnaście kilo na hantlach spadło, nie? No ale nic, trzeba się z tym pogodzić i jakoś z tym żyć. Ale mam dzisiaj chodzone, powiem wam, że... Ale to dobrze, bo mój piesek jak chodzi tak czterdzieści minut, to potem śpi do następnego dnia. <laughs> Także jest dość oszczędny, jeśli chodzi o energię. Ale powiem wam, że dziś jest taka fajna pogoda, że aż głupio by było się nie przejść, naprawdę. I ponabijać kroki. Tylko troszkę jeszcze błoto, ale to nieważne. Myślę o tych moich startach. E, szczerze, czy się uda wystartować, czy nie. Mam takie kilka przemyśleń. E, I chyba jeśli będę startował, jeśli już będę startował, to tylko na tubrosach. Już nie będę startował na chyba P C A, tak mi się wydaje. Jednak te P C A to jest tylko bardziej taka zabawa, a tubrosy, no to wiadomo, to już jest kategoria wagowa i wszystko takie porządnie zrobione, nie? Ale wi-, wiadomo, jeszcze jest sporo czasu, ale też właśnie się pojawił taki kurs, który naprawdę chcę skończyć, to jest ograniczona ilość miejsc i się zapisałem. No i trzeba to zdać, egzaminy, wszystko. I wątpię, żebym miał na to głowę w takim zaawansowanym prepie. A są dla mnie rzeczy ważniejsze niż tylko startowanie. Bardziej powiem wam teraz, mnie jara ogólnie takie budowanie sylwetki, pomoc ludziom. Yy, chciałbym pewnie w przyszłości też rozwinąć ten kanał taki bardziej, żeby był edukacyjny, może, nie wiem. Yy, trochę tej wiedzy mam, nie? Ale bardziej mnie ten YouTube jara i taki content creator, budowanie tego contentu, yy, już niż same takie starty w tej kulturystyce. No ale zobaczymy. Zobaczymy, jak to się potoczy. Dobra, dobra, no nic. Tyle tego gadania. Także dobijam dziesięć tysięcy kroków. Widzimy się przy reszcie posiłków. E, tam miałem pytanie, jak robię to moje płatki rano. Pokazywałem to kilkanaście razy, ale pokażę jeszcze raz, bo akurat mój ostatni posiłek, przedostatni posiłek dzisiaj to, e, będą płatki ze skyrem i białkiem. Także wszystko pokażę. E, także no, widzimy się już pewnie z kuchni albo z domku. Do zobaczyska. Dobra, także wróciłem, pokażę wam te płatki, co ja robię przy takich kombinacjach już dietetycznych. Także tutaj mam płatki owsiane, siedemdziesiąt gram to jest pode mnie, wiadomo. Ja sobie tak Delikatnie, delikatnie sobie je zalewam wodą. Spójrzcie. One sobie tutaj trochę postoją, napuchną, ostygną. Wtedy zasypię to białkiem i, i tym fagę. To wam zresztą pokażę, tylko trochę musimy sobie poczekać. E, ogólnie to tak na szybkiego to pięć minut jest gotowe. Ale ja sobie to zjem pod koniec dnia, tak, ale już sobie to będzie siedziało gotowe w lodówce. E, także trochę sobie bardziej odczekam, niech te, niech te kurde płatki to wsiąkną tak na maksa i wtedy sobie to ładnie zasypię. No i ostygną, wiadomo, ten skyr z ciepłem jakoś mi to się niedobrze komponuje. Także widzimy się za chwilkę. Dobra, jestem z powrotem, tu mi światło strasznie przyświeca, także popatrzcie, już tu sobie nasypałem czterdzieści gram białka, bo już mi to ładnie ostygło. I teraz sobie tutaj dodaję tego wariata, fagę. Także to ma, tak jak już pokazywałem wcześniej, makro. Także tutaj dwieście gram tego fagę wleci. No i zaraz to wymieszam, jeszcze dodam ananasa. Czy jak widzicie, tutaj trochę bardzo mi tu świeci światło, ale jak widzicie tutaj, o, także tak to sobie wygląda ładnie. Teraz sobie to zamieszam, jeszcze tutaj dałem dziesięć gram masła orzechowego.
Zamieszam, wstawiam do lodówki i czeka to na mnie do, do samego wieczora jako przedostatni posiłek, także żadnej filozofii, a naprawdę no mega pomocny posiłek. Szczególnie na redukcji jest bardzo objętościowy, a jak ktoś naprawdę ogólnie lubi słodki i tak dalej i zdecydował, że chce zrzucić sobie trochę z wagi, to mi się wydaje, że takie opcje jedzenia są naprawdę, naprawdę bardzo dobre. Także nic, idę robić dalsze części jedzenia. Także jak widzieliście płatki owsiane, no to są moje takie kombinacje ogólnie na te takie, no już cięższe czasami dni. Znaczy, ogólnie wam powiem, że nie mam problemu z głodem. Jestem czasami głodny, wiadomo. No jedzenia jest bardzo mało, ale ta aktywność, jeśli chodzi o cardio, to tylko robię dziesięć tysięcy kroków dziennie razem z cardio. No chyba że idę do pracy, to jest dwadzieścia tysięcy kroków, ale mi się wydaje, że jakieś trzy cztery tygodnie będę robił cardio tylko w dni, które nie pracuję, bo wtedy nie mogę nabić tyle kroków i, i ogólnie nie czuję się jakiś zmęczony, no ale wiadomo, no głód, głód doskwiera. Ale taki był plan, żeby jakoś mocno to redukować na początku, a potem zobaczyć, może trochę podwyższyć te węgle, zależy jak ta forma będzie się wyjawiać. A co do startów, tak jak wcześniej mówiłem, planuję startować w marcu, pod koniec dwudziestego trzeciego marca, ale czy wystartuję, to nie jest pewne. Na pewno robię redukcję jeszcze, nie przestaję. Chcę się wyciąć, nawet jeśli bym miał nie wystartować, no to przynajmniej będę miał fajną podkładkę na budulec masy i po prostu będę się skupiał trochę na innych rzeczach niż na startach, oczywiście na prowadzeniu YouTube'a, budowanie swojej sylwetki, jakiś taki content fitness i no i wiadomo, nie? Także kurde, tak, tak sobie coś planuję w głowie, ale
Wydaje mi się, że wystartuję, chociaż to nie jest pewne, bo już tak, tak mnie kurde nie, powiem wam szczerze, że już mnie tak nie ciągnie za bardzo do startowania. Uwielbiam pomagać ludziom, prowadzić ludzi online. E, uwielbiam być na zawodach, jeździć z ludźmi na zawody, po-, pomagać w pozowaniu, bo tam w niektórych kategoriach coś tam wiem o tym pozowaniu, jak tam kogoś poprawić i sprawia mi to wielką frajdę, ale tak samemu już wychodzić na scenę, to tak e, chcę, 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 no ale jak już dochodzi do czego, to mówię, kurde, nie wiem, nie wiem, czy to dla mnie po prostu, że jakoś tak tego nie czuję, nie czuję tego tak jak za pierwszym razem. Za pierwszym razem to były klapki na oczach, a teraz tak e, za dużo, za dużo jakichś takich e, rozmyśleń, rozkmin, e, nie wiem, tak jakoś mam. Może to dlatego, że jestem na jakiejś mocnej redukcji, chociaż wątpię, bo kocham ogólnie kulturystykę, e, bardzo śledzę ten świat, ale po prostu może nie nadaje się jako, jako zawodnik, nie? Ale to wszystko wyjdzie w praniu, <laughs> wiadomo. E, mam jakieś takie inne zajawki, właśnie jak powtarzam się już kolejny raz, typu YouTube i, i, i buduję to wokół tego fitness świata, ten content, także no to jest moja taka największa zajawka. No, także to było na tyle dzisiaj. E, jutro idę trenować plecy. Może to nagram, e, cholera, nie chcę obiecywać, bo nie chcę robić vlogów sobie do przodu, a tak dzień po dniu wstawiać to też nie, nie, niedobrze, e, bo żeby po prostu się to chociaż oglądało, tak? Kiedyś pamiętam, się gadaliśmy, niepisana zasada, osiemdziesiąt sto wyświetleń i wrzucam kolejny film. E, dlatego zobaczymy, może nagram te plecy, bo dawno nie było treningu pleców. E, no, także pewnie nagram. <laughs> Pójdę z kamerą, nagram. Albo nagram po angielsku, cholera, może się w końcu przełamię i zacznę mówić po angielsku. E, także mogliście zobaczyć mój taki krótki tip, co, jak sobie radzę z objętością posiłków. E, no powiem wam, że jeśli chodzi o jakiś ryż czy ziemniaki, to też jest tego bardzo malutko na posiłek, więc to jakoś tak nie pomaga. Ale te płatki owsiane, skyr, białko, no to naprawdę robi robotę. Dobra, bez zbędnego już gadania, widzimy się w kolejnym vlogu i może za tydzień, kurde, bo mam urodziny, pojedziemy gdzieś dalej na jakąś siłownię. Otwiera się fajna siłownia, w siłowniach Jamesa Hollingsheada, ale chyba tylko są takie godziny otwarcia w niedzielę, więc może w połowie tygodnia gdzieś ruszymy albo na jakąś inną siłownię. Chciałbym wrócić na ten Dedicated Super Gym, gdzie byliśmy za pierwszym razem. Tam było bardzo ładne światło i bardzo lubię ten film ogólnie. Chyba mój taki e, najlepszy film, jaki na razie mam na kanale. Według mnie oczywiście. Dobra, widzimy się w kolejnym vlogu, także do zobaczenia.